Cały ten materiał będzie poświęcony tematyce skinny fat, czyli osób, które mają za mało mięśni, za dużo tłuszczu i te sylwetki wyglądają średnio estetycznie. Przedstawię Ci trzy sytuacje, jakie mogą Cię dotknąć i w jaki sposób sobie z nimi poradzić, aby ten problem wyprowadzić. Także lecimy. Kategoria pierwsza, pozwolimy to sobie to nazwać w stylu chudy skinny fat, czyli jest to osoba, która nie jest gruba, ma małą ilość masy mięśniowej, ma stosunkowo niedużą wagę, ale gdzieś tam trochę tego tłuszczu zebranego tutaj w okolicy brzucha. Także jeśli jesteś osobą, na przykład masz 1,80 m i ważysz 70 kg, ale masz brzuszek, to prawdopodobnie kwalifikujesz się do tej kategorii tych chudych, powiedzmy, skinny fatów. Także rozwiązaniem w takiej sytuacji jest wejście na delikatny surplus kaloryczny, delikatne, powolne budowanie masy mięśniowej w tempie nie przekraczającym jednego, może 1,5% miesięcznie, biorąc pod uwagę, że jesteś osobą stosunkowo początkującą, bo jeśli masz sylwetkę typu skinny fat, to prawdopodobnie jesteś mniej lub bardziej początkujący. Klasycznie staramy się rozwijać siłowo, używamy złożonych ćwiczeń i tak dalej, także zwyczajnie zaczynamy już trenować wszystko tak należy, a jeśli chodzi o dietę, to właśnie delikatny plus w okolicach procenta miesięcznego przyrostu wagi. Ważne jest to, aby ten proces utrzymać odpowiednio długo. Realistycznie im dłużej Twoja kompozycja ciała i cała reszta rzeczy Ci na to pozwoli, tym lepiej. Także 6-8 miesięcy to jest absolutne minimum, aby zwyczajnie jakąś sensowną ilość tej masy mięśniowej zdążyć zbudować. Także od tego polecam Ci zacząć. I te 6-8 miesięczne okresy budowania masy polecam Ci przeplatać sobie z krótkimi okresami redukcji 8-12 tygodni, w zależności od tego wiadomo, jak Ci to będzie szło, jaki masz poziom wyjściowy i tak dalej, ale z zasady fajnie by było, gdyby masa trwała na przykład 3 razy dłużej niż redukcja. Cyklicznie oczyszczamy tą sylwetkę z tłuszczu, mając pod uwagę, że oczyścimy z tłuszczu, trochę mięśni zostanie, oczyścimy z tłuszczu, trochę mięśni zostanie, oczyścimy z tłuszczu, trochę mięśni zostanie. Chodzi o to, że wraz z każdym takim cyklem zwyczajnie Twoja sylwetka będzie bardziej na plus tak naprawdę. Zrobisz odpowiednią ilość razy i masz zwykłą, atletyczną, umieśnioną sylwetkę, czyli w sumie niezwykłą, zajebistą. Także tak robimy w przypadku osoby, która jest chudym skinny fatem, jest po prostu lekka, mała. Druga opcja, czyli taki zwykły, klasyczny skinny fat, czyli najbardziej niekorzystna, powiedzmy, konfiguracja w tym całym zestawieniu, ponieważ nie jest aż tak jasne, co powiedzmy należy w takiej sytuacji zrobić. Jakby nie ma dobrego i złego wyboru. Tak naprawdę każdy jest gdzieś tam trafny. Opcje masz dwie. Albo wchodzimy sobie na zapotrzebowanie kaloryczne, celujemy w rekompozycję, wiadomo, trenujemy, trzymamy michę i tak dalej, czyli zwyczajnie zaczynasz być osobą trenującą i tutaj wszystko ogarniać, z tym, że ilość kalorii masz w okolicach zapotrzebowania kalorycznego, to jest rzecz numer jeden i powoli wraz z czasem Twoja ilość mięśni będzie rosnąć, czyli idąc za tym ilość tkanki tłuszczowej w organizmie będzie powoli się skurczać. Procentowo będziesz miał jej mniej, więc to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, jeśli jednak jest Ci odrobinę bliżej w stosunku odchudzania, delikatny minus kaloryczny rzędu nawet 200 kalorii, naprawdę kosmetyczny, minimalny i tak dalej, żeby w żaden sposób nie utrudnił nam budowy masy mięśniowej w tym procesie.
Na takim niskim deficycie możemy sobie lecieć naprawdę, naprawdę długo, często nawet miesiącami, ponieważ to nie będzie agresywna redukcja, ta waga nie będzie się zmieniać jakoś drastycznie, poziom tkanki tłuszczowej również. Trzecia opcja to już jest powiedzmy większy skinny fat, czyli zwyczajnie ktoś, na przykład jak masz te 1,80 m, ważysz na przykład 90 kg, tu jesteś w miarę chudy i ten już brzuszek jest gdzieś tam w miarę dość mocno widoczny, więc to już jest osoba gdzieś tam ze znacznym poziomem tkanki tłuszczowej i wtedy sytuacja jest dość prosta. Wchodzimy zwyczajnie na redukcję. Wiadomo, cała reszta treningowa i tak dalej, złożone ćwiczenia, progresja, zwyczajnie przeciążamy to ciało, żeby miało powód w ogóle, żeby mieć te mięśnie. Tak robimy, ale jeśli chodzi o odżywianie, kierujemy się w stronę odchudzania. Odchudzania i to też nie jakieś mordercze tempo, to nie jest osoba otyła, więc trzeba mieć świadomość, że nie robimy tego na hejnał jak najszybciej, tylko celujemy klasycznie od 0,5 do 1%, powiedzmy na początku bliżej tego 1% spadek masy ciała tygodniowy może być, czyli na przykład jak ważymy te 90 kg to 0,9, chudniemy tak długo, póki żadne duże adaptacje metaboliczne nie będą zachodzić, czyli zwyczajnie póki się czujemy dobrze, póki mamy wysoki poziom energii, póki łaknienie, apetyt i tak dalej swobodnie kontrolujemy, spoko, do tej pory lecimy z redukcją. Jak już będą się pojawiały pierwsze negatywne objawy odchudzania, to będzie za miesiące od rozpoczęcia, ale gdzieś tam w pewnym momencie może się to zjawić, to wtedy wprowadzamy przerwy od redukcji, ale to już będę poruszał w innych materiałach. Na początek to nie jest twój problem. W każdym z tych przypadków po zrzuceniu zbędnej tkanki tłuszczowej albo w momencie już uzyskania gdzieś tam powiedzmy chcianej, w miarę akceptowalnej kompozycji, jeśli chcemy dalej rozwijać się sportowo, powinno być nam bliżej w kierunku albo zwykłej rekompozycji, albo zwyczajnie okresów masy i redukcji. Przestrzegam Cię tutaj tylko przed tym, że zazwyczaj masa jest trudniejsza niż redukcja, ponieważ jest o wiele bardziej powolnym procesem, potrzeba więcej cierpliwości, precyzji, efekty widać jeszcze wolniej, więc w praktyce to jest trudniejszy proces niż redukcja, okres budowania masy mięśniowej. Także o ile 8-12 tygodni jest łatwo schudnąć, hura, ok, szybko mamy efekty, tak na swój budżet, swoją sylwetkę budujesz w okresach właśnie budowy, czyli przez te 6, 8, 10 miesięcy w roku, gdy budujesz sylwetkę, to są okresy, to jest okres, który wpływa na to, że będziesz się rozwijać. Także podejdź do tego maksymalnie poważnie, skrupulatnie, cierpliwie, tak samo jak na redukcji i to odwdzięczy Ci się tym, że po kolejnej redukcji odkryjesz zupełnie nową sylwetkę. To by było tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że pomogłem Ci rozjaśnić Twoją sytuację. Jeśli uznajesz ten materiał za wartościowy, śmiało strzel łapę w górę, zasubskrybuj kanał, niech tutaj te wszystkie treści idą do szerszej grupy ludzi. Jeśli jesteś zainteresowany moją kompleksową opieką trenerską, odsyłam Cię na mój Instagram artur.gegotek. Napisz do mnie wiadomość i zobaczymy, czy będę w stanie Ci pomóc. Tyle ode mnie. Siemano.